Candusia kropka p l i dostałam dzisiaj trzy nowe kucyki Filly. To są jakieś Filly Fairy, to jest chyba jakaś stara seria. I najpierw tak, pokażę Wam mapkę, karty i na końcu kucyki. A więc mapka jest taka. To są wszystkie kucyki te Filly Fairy. I z drugiej strony jest taka. No dobra, to czas na karty. Pierwsza karta jest od dużego kucyka, czyli od Dejady. I ona jest księżniczką. Ma piękność sześćset, szybkość trzysta, inteligencję trzysta. I mieszka w takim pałacu. Tak wygląda konik. Drugim kucykiem jest Faun, który jest ogrodnikiem. Ma piękność czterysta, szybkość pięćset i inteligencję czterysta. Tak wygląda konik i tutaj taki znaczek jest. I ostatnim kucykiem jest Twilight, która ma piękność trzysta, inteligen-, y, szybkość tysiąc, inteligencję sto. I jest nie wiem kim. Tak wygląda kucyk. No dobra, to teraz same kucyki. Zacznę od największego. To jest Dejada. Tak wygląda. To jest Faun. I to jest Twilight. Więc to wszystko na dzisiaj. Pa!